Witam serdecznie na konferencji prasowej związanej z drugimi mistrzostwami Polski w piłce błotnej. Konferencja przedmeczowa. Za godzinę wystartujemy z pierwszymi meczami piłki błotnej podczas tegorocznych mistrzostw. No i dzisiaj są z nami kapitanowie i, i jeden z kierowników drużyn, które będą dzisiaj rozgrywać wszystkie swoje mecze. No i tak, ja panowie zacznę tak naprawdę od, od śmiesznego, może absurdalnego pytania. Skąd pomysł na to, żeby zagrać w takich zawodach? I pierwsze, pierwsze może poproszę o odpowiedź. Hmm, hmm, hmm. Wszyscy się wyrywają. Może Daniel Chwastek, zapaśnicy, powiem, że jego drużyna na co dzień to drużyna zapaśników, sumoków, więc skąd tutaj pomysł na piłkę błotną?
Raz. Raz. Zostaliśmy zaproszeni i chcemy wziąć udział. Mamy akurat czas między obozami kadry narodowej, kadry wojewódzkiej. Ci, którzy zostali w domu, nie mamy co z nimi zrobić i, <laughs> i chcemy, żeby po prostu wzięli udział w, jakimś, w jakiejś formie ruchu, a myślimy, że to można potraktować również jako trening. Dobry trening.
Dobrze, dziękuję serdecznie. Piotr Krzymowski, Krzymtym, Podlasie, Białystok. Co was tutaj ściągnęło do tego, żebyście tyle kilometrów prawie przez całą Polskę jechali do Krasnobrodu, żeby upaprać się w błocie?
Też trochę z ciekawości, bo nigdy do tej pory nie graliśmy. Na co dzień gramy na boiskach trawiastych bądź sztucznych, no i chcieliśmy spróbować swoich sił też na błocie.
A skąd w Białymstoku dowiedzieliście się o tym, że taki turniej w ogóle odbywa się?
Przez internet.
Super, ale wpisaliście hasło, nie wiem, piłka błotna, czy coś w, przypadkiem wyskoczyło wam jakieś hasło, czy w jaki sposób?
No, tak, tak, tak. Szukaliśmy właśnie takiej odmiennej piłki, piłki nożnej takiej. Tak przypadkiem właśnie też trafiłem na to i zainteresowało mnie to chłopaków też z drużyny, no i postanowiliśmy tutaj przyjechać.
Dobra, dzięki. I teraz poproszę mikrofon na drugą stronę, tutaj w kierunku na przykład Marcina Bożyńskiego z K S Rakowia, Gepard Zawadka. Marcin kontaktował się z nami już kilka miesięcy temu, gdzie mieliśmy rozegrać sparring z naszą drużyną. Niestety nie dogadaliśmy się, ale co się odwlecze, to nie uciecze i dzisiaj możemy zagrać. Skąd u was pomysł na piłkę błotną? Wcześniej graliście raczej w piłkę tradycyjną, przynajmniej miejscowość, z której przynajmniej jesteś kojarzony z drużyną B-klasową. Skąd pomysł tym razem na piłkę błotną?
Uważam, że to jest takie inne spędzanie formy czasu wolnego i na pewno będzie fajna zabawa. Dlatego też to jest odzwierciedlenie troszkę tej piłki takiej, można powiedzieć, B-klasowej, bo tam boiska są troszkę takie różne, ale na pewno będzie śmiesznie. W związku takich okręgowych to jest też bardziej moim zdaniem znajomości niż jakieś umiejętności. <laughs> I to tak wiadomo, jak to polska piłka.
No i zobaczymy, jak to będzie. Każdy ma jakieś tam szanse. Coś. O, przepraszam teraz.
Dobra, dzięki. Proszę przekazać mi mikrofon Maćkowi Serwie, Girondin Błoto Częstochowa. Fajna nazwa, fajne logo zaprojektowane. W ogóle ekipa z Częstochowy rozbraja mnie swoją wesoło, wesołością. W ogóle sympatyczna ekipa, z którą bardzo łatwo było się w ogóle dogadać w związku z tutaj z przyjazdem. Maciek, skąd w ogóle dowiedzieliście, o, dowiedzieliście się o błotnej piłce, o mistrzostwach? No i skąd w ogóle pomysł na to, żebyście spod Jasnej Góry przyjechali do Krasnobrodzkiego Sanktuarium, bo to jest też miejsce, powiedzmy, bardzo religijne.
No tak, religijne, kojarzone może z religią, tak, ale przyjechaliśmy tutaj pograć sobie w piłkę. E, tak jak tutaj koledzy, również usłyszeliśmy o, o zawodach w piłkę błotną po prostu przez, poprzez stronę internetową. Też szukaliśmy jakiejś takich e, innej formy gry w piłkę nożną. Od razu pierwsza wyskoczyła piłka błotna. Pierwsze mistrzostwa właśnie organizowane w tamtym roku. Stwierdziliśmy, że czemu by się też nie pobawić z wami i tutaj nie przyjechać. Sześć godzin jechaliśmy, ale myślę, że warto było i myślę, że dzisiaj ciekawe mecze przed nami.
Dobrze, dzięki. To cóż, w takim razie Grzegorz Kukuryk może, Organizacja Aktywnych Kibiców Piłkarskich Arsenal Lublin i tutaj po lewej stronie kolega Damian Kuźniak, który jest kierownikiem tej drużyny. Panowie, wygraliście z nami dwa mecze, tutaj z nami gospodarzami. Rok temu zajęliście trzecie miejsce na mistrzostwach, więc nie będę was pytał, jak się dowiedzieliście o tych mistrzostwach, bo nasza znajomość już trwa troszeczkę, ale powiedzcie, jak oceniacie swoje szanse w kontekście tego, w kontekście tego, do, jaką grupę wylosowaliście, jakie macie, powiedzmy, dzisiaj plany, jak oceniacie konkurencję.
Ja najpierw zacznę od tego, że nie wiem, jak reszta zawodników mojej drużyny się czuje, chociaż ich rano widziałem, więc niektórzy tam wyglądali lepiej, niektórzy gorzej. Więc to fo- forma to myślę, że wszystko będzie zależeć od tego tak zwanej formy dnia. Bo jeżeli chodzi o, o jakby samo podejście jakieś tam taktyczne czy coś, to, to myślę, że chyba w piłce błotnej będzie ciężko o jakąś taktykę, więc podejrzewam, że wszystko się rozstrzygnie po prostu takim losem albo, albo po prostu formą dnia i jakimś tam szczęściem albo sprzyjającą, nie wiem, aurą dla jednych, a dla drugich troszkę gorszą. Cóż, jeżeli chodzi o nasze, nasze szanse, ja myślę, że tak jak większość chłopaków z naszej drużyny, my przyjechaliśmy tutaj przede wszystkim dla zabawy, a jakiś wynik sportowy to, to myślę, że na drugim planie będzie z naszej strony.
Także no, powiedzmy, że powiem tak, wypadałoby znaleźć się w pierwszej czwórce, ale nie jest to jakiś nasz cel czy priorytet. No, będziemy walczyć i zobaczymy, jak to wyjdzie na, na boisku. Błoto zdecyduje.
A powiedz mi, wygraliście rok temu, jak oceniasz tegoroczną imprezę? Ona, ona na pewno się rozrosła. Powiedz mi, jak oceniasz organizację w tym roku, bo naprawdę dużo się zmieniło. Powiedz mi, jak oceniasz na przykład wczorajszą ceremonię losowania? Czy ona spełniła oczekiwania wasze jako drużyny, która już rok temu widziała, jak coś takiego wygląda, taka impreza?
Myślę, że przede wszystkim tutaj w, ja jako też z racji tego, że my też działamy po, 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 w piłce jako stowarzyszenie, muszę przyznać, że wykonaliście tutaj bardzo dużą robotę przez ten rok, bo spowodowaliście, że dyscyplina piłka błotna stała się po prostu y, popularniejsza i to dużo popularniejsza. Skok taki, że z trzech drużyn mamy dwanaście plus jeszcze tam w innych kategoriach, to na pewno jest wasz sukces, to, to jest fakt. Jeżeli chodzi o samą organizację, to myślę, że jest to bardzo dobry standard i, i tak powinno być. I myślę, że no cóż, no super, dla mnie jest okej, ja, że tak powiem, nie mam żadnych ale. Uważam, że, że jak najbardziej jest fajna impreza w fajnym klimacie. Duża ilość drużyn powoduje to, że sama ta koniunktura się nakręca gdzieś w pewien sposób i myślę, że tak jak za rok pewnie będziemy gdzieś się spotykać na Mistrzostwach Polski, też w piłce błotnej, to myślę, że możemy liczyć nie na dwanaście, a może na trzydzieści dwie drużyny i wtedy będzie dopiero fajnie.
A powiedz mi, co byś, co byś poprawił w organizacji?